250 tysięcy fałszywych domen zablokował tylko sam Orange w pierwszej połowie tego roku. I uwaga, jest to dwukrotny wzrost do identycznego okresu 2024. Dam Ci kilka wskazówek, jak się bronić przed wchodzeniem na takie strony i jak tego nie robić. Po pierwsze, jeżeli dostaniesz SMS-a i jest tam napisane, że masz niewielką niedopłatę, jeżeli chodzi o prąd, rachunek telefoniczny, albo czeka na ciebie jakaś paczka i musisz płacić kilka złotych, to kompletnie nie wchodź na te linki, które masz w SMS-ie. Mogą one zawierać w nazwie nazwę firmy kurierskiej, operatora, ale zawsze one są bardziej rozbudowane, na przykład literka O jest zamieniona na 0. Poczekaj, wróć do domu, zadzwoń do operatora, dowiedz się, czy nie masz tam żadnej niedopłaty, czy jest wszystko ok z płatnościami. Po drugie, nie wierz w żadne promocje, gratisy, super oferty. Jeżeli masz napisane w SMS-ie, tylko masz 2 godziny, kliknij w linka, zarejestruj się. Czegoś takiego nie ma, oszuści tylko czekają, żeby takie dane od ciebie wyciągnąć. Po trzecie, dosyć fajnym zabezpieczeniem jest włączenie weryfikacji dwuetapowej, czy to na Facebooku, czy w banku, i to pomaga w większości takich, żeby oszuści nie wykradli takich twoich danych, także polecam sobie to włączyć. Z takich ciekawostek to mało sam nie dałem się zrobić, jak sprzedawałem jakąś duperelę na OLX-ie. Dostałem maila, gdzie jest zrzut ekranu przedmiotu, który sprzedawałem i to wyglądało już dosyć profesjonalnie, ale później nastąpiło przekierowanie na serwis przypominający coś podobnego do Przelewy 24, gdzie muszę podać swoje dane. Oczywiście tam nie dałem się zrobić, napisałem do OLX-a, że jest taki proceder, nie wiem, co oni dalej z tym zrobili, ale też jestem ciekawy, ile ludzi dało się nabrać na coś takiego. Dajcie mi znać w komentarzach, czy padliście taką ofiarą, albo napiszcie mi takie najciekawsze rzeczy, jakie wam się przytrafiły, jeżeli chodzi o wyłudzanie waszych danych.